Dom jednorodzinny z piętnastoma łazienkami? Jak to jest możliwe? To, co możemy wybudować na działce, określa miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego lub decyzja o warunkach zabudowy. Jeżeli działka przeznaczona jest pod zabudowę jednorodzinną, to inwestor może postawić dom jednorodzinny, w którym dopuszcza się wydzielenie nie więcej niż dwóch lokali mieszkalnych albo jednego lokalu mieszkalnego i lokalu użytkowego o powierzchni całkowitej nie przekraczającej trzydziestu procent powierzchni całkowitej budynku. Natomiast maksymalną powierzchnię zabudowy budynku określa miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. W skrócie, im większa działka, tym większy budynek można postawić. To inwestor decyduje, jak ma być zaprojektowany jego budynek. Jeżeli chce mieć piętnaście łazienek w swoim domu, to nie jest podstawą, aby odmówić mu udzielenia pozwolenia na budowę. Więc zaprojektowanie budynku jednorodzinnego z piętnastoma łazienkami i trzydziestoma pokojami jest legalne. Inwestor taką budowę może prowadzić. Natomiast w sytuacji, kiedy po zakończeniu budowy inwestor wydzieli więcej lokali niż dwa i zacznie je podnajmować lub sprzedawać w postaci udziałów w budynku, nadzór budowlany ma podstawę, aby wszcząć postępowanie w sprawie zmiany sposobu użytkowania z budynku mieszkalnego jednorodzinnego na wielorodzinny lub zamieszkania zbiorowego. Często inwestor, planując budowę inną niż dopuszczoną w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, aby oszczędzić czas, uzyskuje pozwolenie na budowę budynku, który jest zgodny z miejscowym planem, a budynek zaprojektowany i zrealizowany jest jako ten docelowy. Jednocześnie inwestor podejmuje działania, aby zmienić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego w zakresie możliwości zabudowy swojej działki. Więc trzeba być czujnym i jak zaczną pojawiać się oferty najmu lub sprzedaży, należy zweryfikować, czy mamy do czynienia z budynkiem wielorodzinnym. Jeżeli tak, zmianę sposobu użytkowania należy zgłosić do nadzoru budowlanego.